Siema, widzowie, wiem, że mam taki inny głos. To mój pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Chciałbym jak najlepiej go zrobić i się bardzo stresuję, więc zacznijmy tą przygodę piratów. Najpierw muszę sobie Blox Fruita. Mam takiego fajnego. To jakiś ty. O, na gwiazdkę. Idę sobie po expi. A, to nie tu, to nie tu, to nie. Tak, ostatnio wydropiłem takiego fruita. To się zna, to się zna i wie, co to za fruit. Ja tyle nie będę aż gadał. Tylko no. Tylko będę grał. Jest moja łódka. Tu, tu. No, mam nadzieję, że odcinek będzie fajny. To, co słyszycie, możecie słyszeć w tle moją mamę, która rozmawia. To będzie robot. Ale to nie trzeba gadać, tylko zacznijmy tą przygodę, którą zaczynamy. Mam nadzieję, że to się będzie Wam podobać i seria będzie się dalej kontynuować. I też, no nie wiem, co tam powiedzieć. Wiem, że mam chyba voice chata. Nie powiem Wam, no niestety nie pokazuję twarzy, nie gadam normalnie, ale może w przyszłości. Tylko że pierwszy mój odcinek na tym kanale to jest Blox Fruit. Mam nadzieję, że po tym filmem, jeżeli zostawicie tutaj 10 łapek w górkę, to w górę, no każdy wie, to będzie od razu kolejny odcinek. Też myślałem nad jailbreakiem, Blox Fruit, znaczy na Bladem Ball albo no The Stronger, ale na razie zagrajmy w tą grę i no, jak wymaksujemy, to się zobaczymy. Mam nadzieję, że jak najwięcej będzie tutaj trwać wasz odcinek, mój odcinek, bo też nie fajnie jest nagrywać. I będę robił Q&A.
Jeżeli piszcie komentarze, Q&A zrobię. A teraz ja pójdę po O. To nie tu. Pomyliłem się chyba. Ale to nic. Osoby, które pytają się, jakbyście się pytali, skąd mam fruit, to ze spina, tak naprawdę. Nie pokażę wam go, bo nie nagrywałam wtedy jeszcze. No i moje te rzeczy trwają. Już 3 minuty. O nie, o nie. Mam 105 level. I też się boję. Lecę. Jak też chcecie ze mną grać, to nic, Kuba Lolkę. Jeszcze wam tu napiszę. K U B A L O L K E. To taki nick. I hashtag, piszcie hashtag BloxFruit, to będziecie brali udział w losowaniu do znajomych. Też napiszcie nick w tym. Właśnie zrobiłem wam przejście. Teraz też będę robił, tylko jak dopłynę. Nara. Jak dobijemy 10 subskrypcji, to będę was uczył, jak zrobić taki level. Już wróciłem, przecież tylko zapomniałem wziąć questa. Piraci. I patrzcie. Tak. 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 Wszystkich wywalone. I ja. Zrobimy jeszcze takie, to będzie jeden quest i będzie koniec na dzisiaj. Bo mam dużo pracy też, nie chcę się nagrywać, ale no, mogę stawić ten film. Jeżeli dacie te 10 łapek, To następny film będzie dłuższy na pewno. Jeżeli zostawicie próg łapek. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba, bo ja to nagrywam teraz. Nagrywam to o 13:16, a teraz skończymy. Na dziś to było tyle. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Bye!